Tęczowa flaga jest dzisiaj jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli. Nie ma chyba takiego miejsca na ziemi, w którym ludność jej nie zna i nie wie, co symbolizuje. A symbolizuje dla przeciętnego zjadacza chleba społeczność L G B T plus. W jednych miejscach powiewa dumnie, w innych jest niszczona. Na zachodzie jest częścią krajobrazu, na wschodzie wzbudza wielkie kontrowersje. Ale skąd właściwie tęczowa flaga się wzięła? Co oznacza? I dlaczego dzisiaj widzimy ją w tylu rozmaitych mutacjach? Jej początek możemy datować na koniec lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy znany nam dobrze Harvey Milk poprosił swojego znajomego, a nazywał się on Gilbert Baker, o wymyślenie symbolu społeczności queer. Baker był wówczas dwudziestoparoletnim mężczyzną, który po zakończonej z honorami służbie wojskowej osiadł w San Francisco i posiadł bardzo ważną umiejętność. Potrafił szyć. I tak z grupą znajomych uszył tęczową flagę i do końca swojego życia, a zmarł w dwa tysiące siedemnastym roku, tęczowej flagi nie uważał za wyłącznie własną, ale za kolektywne dzieło. Chciał w ten sposób podkreślić wspólnotowość powstałego właśnie symbolu społeczności L G B T plus. Oficjalnie po raz pierwszy tęczowa flaga załopotała na wietrze podczas parady w San Francisco dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku i łopocze na wietrze do dzisiaj. Zanim tęczowa flaga powstała, e, najpopularniejszym symbolem nieheteronormatywnej społeczności był różowy trójkąt, który naziści naszywali homoseksualnym więźniom w obozach koncentracyjnych. Potem, e, wyparła go rzeczona flaga, ale nie do końca. Różowy trójkąt powrócił bowiem z wielką siłą w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku podczas pandemii H I V AIDS. Na swój symbol wybrała go jedna z najważniejszych organizacji L G B T plus w historii, czyli ACT UP, założona przez legendarnego Larry'ego Kramera, któremu poświęciłem oddzielny wykład Uniwersytetu Stonewall. Jedyna różnica była taka, że różowy trójkąt nadawany przez hitlerowców był skierowany, e, jednym rogiem w dół, a trójkąt ACT UP skierowany jest rogiem w górę. Kolor pozostał bez zmian. Trójkąt jest oczywiście nadal różowy. Ale wróćmy do tęczowej flagi. E, co było główną inspiracją Bakera? E, w wywiadach powtarzał najczęściej wersję o inspiracji ruchem hipisowskim oraz znanym nam dobrze tytułem wykonywanej przez Judy Garland piosenki Over the Rainbow.
Ale tęcza jest przecież symbolem starym jak świat. I to właśnie zawsze zwiastującym coś dobrego. W największym bestsellerze wszechczasów, w chrześcijańskiej Biblii, symbolizuje przecież przymierze Boga z człowiekiem. A oryginalna tęczowa flaga, ta z San Francisco, miała osiem kolorów, z których każdy miał coś symbolizować. Różowy – seks, czerwony – życie, pomarańczowy – ukojenie, żółty – słońce, zielony – naturę, turkusowy – sztukę, indygo – płodność, a fioletowy – duchowość. I w takiej właśnie wersji kolorystycznej tęczowe flagi pojawiły się na ulicach San Francisco pięć miesięcy po paradzie w siedemdziesiątym ósmym roku. Wtedy bowiem w listopadzie Harvey Milk został zamordowany, a społeczność L G B T plus potrzebowała symbolu, pod którym może wyrazić swoją żałobę, ale i wściekłość. Zapotrzebowanie było tak duże, że Baker nie mógł go zaspokoić, więc flagi zaczęła produkować jedna z firm, która jednakowoż nie miała różowego materiału. I tak różowy zniknął z flagi. Rok później wypadł także turkusowy, a indygo zastąpił tak na dobrą sprawę niebieski. I w takiej formie, z sześcioma kolorami, tęczowa flaga weszła w lata osiemdziesiąte i jest to do dzisiaj, od czterdziestu już lat, najpopularniejsza jej wersja. Kiedy w Stanach Zjednoczonych Sąd Najwyższy zalegalizował w dwa tysiące piętnastym roku małżeństwa jednopłciowe, prezydent Barack Obama kazał podświetlić Biały Dom właśnie w rzeczonych sześć kolorów. Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski i fioletowy. W takich też barwach jest tęczowa flaga w naszych smartfonach. Emoji w kolorach tęczy jest w nich od jesieni dwa tysiące szesnastego roku. Dwudziesty pierwszy wiek przyniósł nam i nadal przynosi rozmaite warianty tęczowej flagi. Można na niej znaleźć wspomniany różowy trójkąt, czarny trójkąt nadawany przez nazistów tak zwanym więźniom asocjalnym lub na przykład małą grecką literę lambda. Są w końcu flagi z dodatkowymi pasami, umieszczanym na samej górze czarnym, symbolizującym ofiary H I V AIDS, czy czarnym i brązowym, które mają z kolei symbolizować tak zwanych ludzi kolorowych, czyli niebiałych. A sam Baker niedługo przed śmiercią dodał do swojej oryginalnej flagi pas w kolorze lawendowym, który miał według niego symbolizować różnorodność. Wariacji tęczowej flagi mamy dzisiaj tyle, że trudno je właściwie zliczyć, co jest także często powodem krytyki tych zmian, Stąd nieustannie najpopularniejszą wersją jest ta klasyczna, sześciokolorowa. Ona także jest rozpoznawalna przez wszystkich i wszędzie. Trzy lata temu Daniel Caesar, amerykański niebinarny artysta, zaprojektował jeszcze inną flagę, nazwaną Progress Pride, czyli postępującą dumą. Składa się ona z sześciu tradycyjnych pasów oraz wchodzących w nie z lewej strony pasów trójkątnych w znanych nam już kolorach czarnych i brą-, czarnym i brązowym, a, oraz dodatkowo w kolorach osób transpłciowych, bo dzisiaj każda niemal grupa wchodząca w skład szerokiej koalicji osób L G B T plus ma swoją flagę. Flaga osób transpłciowych, zaprojektowana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przez transpłciową kobietę Monikę Helms, składa się z pięciu pasów w kolorach jasnego błękitu, jasnoróżowego i białego. Błękit symbolizuje chłopców, różowy dziewczynki, a biały osoby przechodzące tranzycję bądź nie identyfikujące się z żadną płcią. Z kolei rok wcześniej, w dziewięćdziesiątym ósmym roku, Michael Page zaprojektował flagę osób biseksualnych, składającą się z trzech horyzontalnych pasów: różowego, niebieskiego, a między nimi purpurowego. Różowy symbolizuje zainteresowanie tą samą płcią, niebieski płcią przeciwną, a między nimi purpurowy zainteresowanie obiema. E, tych flag jest znacznie więcej. Wywieszone wspólnie wyglądają dzisiaj jak queerowy O N Z, bo własne barwy mają osoby panseksualne, aseksualne, interseksualne czy niebinarne. Pod swoim sztandarem lubi także występować subkultura bersów. Można więc powiedzieć, że fraza do wyboru, do koloru sprawdza się w społeczności L G B T jak w żadnej innej.